Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku Bloons Tower Defense sześć. Ja jestem Flothar i dzisiaj mam naprawdę bardzo ciekawy challenge, zresztą widzicie pewnie to po tytule. Polega to mniej więcej na tym, że mamy oczywiście nasze małpki i te małpki walczą, ale jeżeli się przyjrzycie, to zobaczycie, że na przykład ten klejący nie do końca skleja właśnie tutaj te wszystkie małpki. Chodzi o to, że każda z tych małpek ma uprzednio jakby wygenerowany taki seed i po prostu i, i strzela innymi pociskami. Czasami fajnie wygeneruje, jak sobie już sprawdzałem. O, na przykład mam teraz... Czekaj, czy to jest klejenie? Że będę wszystko kleił? Bardzo możliwe, że tak to działa. Nie wiem dokładnie, jakie pociski są tutaj. Ty, on mi się wydaje, że właśnie ten klejący teraz strzela pociskami, które są normalnie na armacie. I będę chciał oczywiście standardowo dojść bardzo daleko. Zobaczymy, czy mm, uda się właśnie jakoś przebić na przykład setną rundę dzisiaj z tymi losowymi małpkami. Plan jest taki, żeby potestować i przetestować wszystkie sobie te małpki, żeby zobaczyć, która jest, wiecie, najbardziej O P, którą, którą się najbardziej opłaca tutaj stawiać. Na razie, czekajcie, bo to trzeba wszystko obserwować niestety na prędkości razy jeden, bo na przykład, o widzicie, on czymś innym strzela, ale co to jest? Co, co to jest za rzecz? To ciężko mi naprawdę stwierdzić. Dobra, przyspieszmy sobie tutaj, weźmy mm, szybsze strzelanie, to się na pewno przyda, weźmy też za chwilę sobie Night Vision, e, gogle i też chodzi o to, żeby... O! Czekaj, czy ja właśnie nie ulepszyłem snajpera? Chwila, czy snajper? Tak, ulepszenie snajpera zmieniło mu pociski na klejące. What? Okej, a jeżeli wezmę na przykład ciebie, ustawię sobie i weźmiemy to, to co się dzieje? A tutaj na przykład Sharp. Ty, zmieniły się pociski znowu, jakieś takie kwasowe? O kurde. Oj, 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 to widzowie. Widzowie, tutaj będzie naprawdę dużo zabawy z tym. No, na pewno to się za szybko nie skończy. O, widzę, że pociski są jakie? Takie chyba zwykłe. Dobra, zobaczmy, jak z tymi bumerangami będzie na przykład. I zmieńmy mu na to. Rzuca kolce. Ale koks. Dobra, to jest super. To, to mi się podoba ten modzik. Ten modzik jest naprawdę e, bardzo fajny. Możemy sobie na przykład, żeby jeszcze szybciej rzucał to. Bumeranga, e, gościa z bumerangiem dawno nie używałem, więc na pewno się przyda. Bohatera też będę chciał e, przetestować, zobaczyć jak to, mm, co on potrafi zrobić. Weźmy na przykład klej. Co jest? Co to są za pociski? Mówię, ciężko jakby dostrzec mm, na pierwszy rzut oka, co to są za pociski, ale widać, że są naprawdę O P, bo zobaczcie, piętnasta runda, a ja mam trzy, cztery małpy jakieś tam wieżyczki postawione i do końca mm, nie wiem, jak to działa. I jeżeli ktoś siedzi w modach, to mam pewien, y, pewną prośbę. Jest pewien modzik, którego nie potrafię po prostu znaleźć. Chodzi o to, że y, następuje taka zamiana, że zamiast y, małp stawiamy balony, a małpki nas atakują. Jeżeli ktoś ma linka do tego moda, y, to mógłby się z tym naprawdę podzielić, bo przeszukałem internet i po prostu nie mogę tego znaleźć. Co bym nie wpisywał, to nie mogę tego znaleźć. Dobra, zobaczymy, jaki tutaj będzie pocisk. Wow! Czy to jest yy, to z osiemset dziesięć? Tak, to jest ten pocisk. Jo pierdziele. Dobra, dawać mi więcej, dawać mi więcej.
Nie wiem, czy tutaj tego nie, um, nie zmienić, bo w sumie to są klejące rzeczy. Dobra, weźmiemy raz, dwa. Zobaczymy, co teraz, jak to będzie wyglądało. Aha! A czy, czy to czasami też nie ma od tego y, maga ognistego? Bo on tą ścianę daje, nie? Chyba tak jest. Zobaczcie, jakimi losowymi wieżyczkami to przechodzę. Kurde, to jest, <laughs> to już jest dziwne, to jest bardzo dziwne. Mm, ale o, o, kamo, kamo balony, nie, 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 jeden przeszedł. Dobra, trzeba będzie kamo jest niestety kupić. No, kamo musi być, dobra, weźmiemy sobie coś takiego. Tu jest jakieś mydlenie, <laughs> ale to jest chyba od ciebie, tak? Na pewno to jest od ciebie. Dobra, weźmiemy sobie to i zobaczymy, co teraz będzie. Wybuchy, czyli mamy teraz taki strzał jak z armaty. Ja myślałem i byłem przekonany, jak właśnie instalowałem tego moda, że to działa w ten sposób, że yy, jakby na początku jest generowane, jakim pociskiem będzie dana małpka strzelała i tyle. A tu się co ulepszenie tak naprawdę to zmienia. I to jest naprawdę fajne, bo dzięki temu mamy jakby nową rzecz i... I... Okej. Okay. <laughs> Oj, widzowie. A tutaj co będzie? No okej, to jest to. Laser shock. Tu też strzelamy jakimiś ognistymi. Dobra, sprzedam to. Sprzedam i jeszcze raz sobie kupimy. Tylko jak to zrobić, żeby on... E, powerful laser... A, bo ja muszę go ustawić w jakimś jednym miejscu po prostu. O, na przykład tutaj niech sobie strzela, albo na samym początku w sumie. Dobra, niech strzela na samym początku. Weźmiemy locked. No tu inne taktyki, nie? Już, um, już się zaczynają. Dobra, niech będzie. A tutaj cyk. A kurde, strzela jakimiś bańkami, a tutaj jakimiś kulami strzela. To nie wiem, czy to jest jakiś nalot? To wygląda jak nalot. Wezmę na... Wow! Tak, to wygląda jak nalot. Weźmiemy sobie tutaj to. <laughs> Niech strzela po prostu, niech wszyscy napierdzielają. I powoli, wiecie, będziemy sobie sprawdzali, czym na przykład ty będziesz strzelał. Eh, to są zwykłe strzałki. Dobra, sprawdźmy to. Okej, tutaj też nic nie ma. A zamiast ananasa? Nie, no mamy ananasa. No to tu się nie popisali. Powiedzmy sobie wprost, tutaj się nie po, popisali kompletnie. Mm, a weźmy na przykład sobie bohatera, bo nie wiem nawet, czym bohater będzie tutaj strzelał dokładnie. Także możemy to za chwilę sobie sprawdzić. Ja pierdzielę, przecież tu się... Słuchajcie, trzydziesta siódma runda, a ja nic nie mam jeszcze postawionego, a idzie tak łatwo, że zastanawiam się, czy nie zresetować sobie seeda i nie wybrać jakiegoś może trudniejszego, bo jest bardzo prosto. Słuchajcie, jest sześćdziesiąta runda, wyzwania jak nie było, tak nie ma. Niestety gra mi się skraszowała i musiałem ją jeszcze raz uruchomić, bo gdy chciałem sobie zrobić, mówię, farmę, mm, farmę właśnie bananów sobie zrobię, bo spróbujemy dojść do troszeczkę dalszej rundy, no to wtedy gra mi skraszowała i jeszcze raz wylosowało mi wszystkie pociski. Jak widzicie, tutaj coś dziwnego się dzieje, nie mam pojęcia, o co z tym chodzi, ale niech sobie na razie to będzie. O, dużo, wow, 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 dużo balonów się pojawiło. Zobaczmy, o co z tymi chodzi i czy coś ciekawego. Co to jest? Co to są za rakiety jakieś?
Ok, czyli dwa, jeżeli dam. Long range. Cyk, cyk. Co tutaj się zmieni? A, tu nic ciekawego nie ma, czyli najlepiej tak naprawdę zrobić raz, dwa i wszędzie, wszędzie postawić po prostu te, bo one są bardzo tanie, a widzę, że pociski po prostu będą um, naprawdę tutaj super sobie radziły, także wszędzie to trzeba postawić. No i po raz kolejny zresetowałem sobie grę, żeby zobaczyć, jak teraz e, mi pójdzie i w sumie nie mam pojęcia nadal, czego się spodziewać. Postawię sobie e, kolejnego... Oj, gdzie to jest? Ma, nie mogę postawić snajpera? Co jest? Ty, to było, to było dziwne, że nie mogłem go postawić, ale jest. E, mamy pięknego snajpera i weźmiemy go sobie, zrobimy pod strong. Nie wiem w sumie, czy to jest... Co to leci? Czym on strzela? To wieżyczki! Okej, to jest wieżyczki... Gdzie on jest? Tego typka. W ogóle zobaczcie, ile ja mam... A nie, mam troszkę expa na nim. Myślałem, że ja nie mam nic kompletnie odblokowane. Ale dobra, weźmiemy sobie, niech stawia te wieżyczki. Chociaż yy, szybsze strzelanie. A widzicie, już mu się zmieniło na coś innego. To też mu się zmieniło. To też mu się zmieniło na coś, czego nie potrzebuję. Dobra, to i weźmiemy go, sprzedamy. I teraz weźmiemy jeszcze raz go kupimy. Cyk. Będzie strzelał wież... Tak, strzela wieżyczkami. Miejmy nadzieję, że, yy, że to jakoś fajnie będzie wyglądało. Bierzemy, przyspieszamy teraz i zobaczymy osiemdziesiątą rundę, no bo osiemdziesiąta runda to będzie już raczej koniec. Też nie mam pojęcia, czy to, co przed chwilą postawiłem po resecie, nadal jest użyteczne, czy też nie. Wydaje mi się, że nie, bo nie widzę tych rakiet, więc na pewno się coś tutaj mm, co nieco zmieniło. W międzyczasie, jak widzicie, mam jakichś alchemików, którzy boostują wszystko, co się tutaj da. Call to Arms. W sumie to też by mogło być. Kto to strzela? Ko-, kogo to, kogo to są pociski? To. Od kogo to idzie? Mam też super małpkę, która strzela czymś różowym, ale też moja wiedza na temat tej gry, mimo tego, że mam, nie wiem, tam z sześćdziesiąt chwila, ile ja mam godzin? A, ja mam czterdzieści dwie godziny dopiero. No to jest za mała, żeby po prostu sprawdzić i powiedzieć wam, okej, to jest to, oj, o, to jest ten pocisk, a to, to jest jakiś inny pocisk. Dobra, postawmy go sobie w tym miejscu i wiem, że on ma jakieś coś, hotshot, mhm, hit camo balloons, kurde, wiem, że któreś było ulepszenie, takie, że można było strzelać na większy dystans. Dobra, weźmiemy, oj, victory, okej, wygrałem, jakoś losowo, widzicie, to nawet te balony nie dochodziły nigdzie dalej, ale i tak będziemy nadal grali, bo teraz dopiero się zaczyna prawdziwa zabawa. Więc zobaczymy, co to w ogóle, co to ulepszenie mi da tutaj. Słuchajcie, bardzo możliwe, że popsułem grę. Mam dziewięćdziesiątą dziewiątą rundę, właśnie jest setna runda i postawiłem troszeczkę snajperów, naprawdę odrobinę snajperów i zobaczcie, że ten fioletowy balon nawet się nie ruszył za bardzo. Więc e, wydaje mi się, że po raz pierwszy, oczywiście na tych modach i tak dalej, mamy możliwość y, dojścia do setnej rundy. Znaczy, przepraszam, do sto pięćdziesiątej, do dwusetnej, coś takiego. Więc teraz ja to zostawiam na jakiś czas, idę porobić inne rzeczy i zobaczymy się, jak już będzie e, troszkę dalej. Miejmy nadzieję, że to nie będzie, jak akurat się gra skończy, ale y, w momencie, gdzie... No, o, co, jakieś banany są. Co jest? Skąd te banany?
Po co mi te banany? Dobra, mógłbym wykorzystać to, żeby kupić jakiś piąty tier, ale tak naprawdę tego nie potrzebuję. Kompletnie nie potrzebuję, chyba że, nie wiem, tu bym coś takiego zrobił, to sobie zrobię. A wiecie, mogę wydawać kasę teraz na te piąte tiery tutaj. Plazma, Roboman, Kintech. Wow, skraszowało mi grę z tego wszystkiego. Aha, teraz nie mam pojęcia, co się dzieje. Mam tych snajperów, to na pewno. E, teraz lecą jakieś inne pociski, ale wydaje mi się, że jeżeli chodzi o naszych snajperów, no to jest trochę gorzej. Ale chyba już nie będę nic sykał. Ale z drugiej strony mógłbym ich posprzedawać. Kurde, oni i tak biją. Zobaczcie, ile oni biją. Tylko pytanie, czy to przez te wieżyczki, które nawiasem mówiąc za chwilę zostaną zniszczone, bo już nawet widzę, o, widzicie, wieżyczki są wszystkie poniszczone i zobaczymy teraz, ile oni, oj, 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 tragedia. Ty, co jest? Przegram? Nie, nie mogę przegrać. Nie mogę przegrać, ja wiem, że mogę Alt F cztery kliknąć, no dobra. Widzicie, gra się po prostu skraszowała, bo ten mod jest naprawdę dziwny i chyba podczas tej rundy z pięć razy albo cztery razy zmieniały mi się te wieżyczki. Wydaje mi się, że gdybym zostawił to tak jak jest teraz, to znaczy przed właśnie tym ulepszeniem, bo tutaj coś zacząłem ulepszać i grzebać, no to bez problemu dwusetna runda, mm, udałoby się zrobić dwusetną rundę. Jeżeli chcielibyście, żebym jeszcze raz próbował, tylko tym razem po jakby ogarnięciu jakiegoś dobrego builda, żebym już nic nie kombinował, nic nie zmieniał, to dajcie lajka pod tym filmem, bo ja się naprawdę super bawiłem w takim właśnie challenge'u. Wiadomo, to jest wszystko, yy, przypominam, for fun, więc yy, wie-, wiecie, nie psuję innym rozgrywki, tylko ja, ja sobie to gram yy, dla zabawy. Naprawdę fajnie się te challenge'iki gra, mam nadzieję, że miło wam się też to ogląda i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Bloons Tower Defense sześć. Do zobaczenia, pa pa!